Ja już muszę lecieć. Robi się ciemno, pewnie będzie burza. Pa, Icy i Lisi. Pa, Lili. O, witaj, córeczko. Zbliżasz się burza. No wiem. O ja cię. A co to tam jeszcze? Co to było? Córeczko, coś się stało? Ujrzałam diabła. Nieprawda. Ale ja go naprawdę widziałam. Nikt mi nie wierzy. Cześć, Icy i Lisi. Hej, Lili. Posłuchajcie, co się nauczyłam śpiewać. Ok, słuchamy.